Mamo, mamo, coś ci dam, moje serce, które mam, a w tym sercu róży kwiat. Mamo, mamo, żyj sto lat.
Mamusiu, dziękuję za Twe czułe serce, za mądre za nakazy. W dniu Twojego święta dziękuję sto razy.
Mamo, to ty przytulisz, gdy źle. Pomożesz w lekcjach, dasz buziaka. Zrobisz dla mnie wszystko. Dziękuję.
Kochana mamo, dziękuję, że jesteś.
Kochana mamusiu, z okazji Twojego święta życzę Ci dużo zdrowia i szczęścia i dużo całusów.
Mamo, dziękuję za to, że jesteś. Kocham cię.
Mamo, jesteś najlepsza na całym świecie i z tej przyczyny chcę Ci powiedzieć, że Cię bardzo kocham.
Dziękuję Ci, mamo, że jesteś zawsze, kiedy Cię potrzebuję. Bardzo Cię kocham.
Kochana mamusiu, chcę, żebyś była szczęśliwa, żeby każdy dzień był dla ciebie miły i żebyś zawsze miała dobry humor.
Kochana mamusiu, życzę Ci wszystkiego dobrego i dziękuję za moją siostrzyczkę Michalinę.
Dziękuję Ci, mamo, za serce i swobodę.
Dziękuję Ci, mamo, za serca pogodę, a kiedy dorosnę, to Cię nie zawiodę.
Ma- mamusiu, dziękuję za to, że mi pomagasz i uczysz mnie. Kocham cię z całego serca.
Mamo, zawsze cię kochałem za to, że ty mnie zawsze kochałaś i zrobiłaś w moim życiu na mnie tak dużo rzeczy. Dziękuję ci za to wszystko.
Kocham Cię bardzo, mamusiu. Dziękuję za wszystko.
Dziękuję, że jesteś przy mnie, mamo.
Mamo, dziękuję Ci za to, że jesteś.